siedemset dziewięćdziesiąt złotych za monetę jeden złoty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku w stanie pierwszym z opisem wyśmienita. Jak to jest, że moneta zdawałoby się obiegowa, którą możemy mieć w portfelu, kosztuje aż tyle pieniędzy? Jakie musi spełniać warunki? Analiza aukcji, informacja inwestycyjna, licytacja z dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Link do tej aukcji znajdziecie w opisie. Spójrzcie na pięć najwyższych ofert w aukcji w licytacji. Trzy razy kwota siedemset złotych, siedemset dziesięć, siedemset osiemdziesiąt, siedemset dziewięćdziesiąt złotych. Nakład tej monety to dwadzieścia milionów dwieście czterdzieści tysięcy sztuk. Króciutko słuchajcie, po lewej stronie mennicza moneta, po prawej z obiegu zniszczona. Ta mennicza powinna być w stanie idealnym, nieskazitelnym. Monety zniszczone warte jeden złoty. Dostaję od Was masę zdjęć z takimi monetami, nie tylko ten rocznik, ale też inne z obiegu. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie wyłowił lata temu takiej monety i nie zachował w dobrym stanie, bądź z banku nie miał menniczej, to nie ma takiej możliwości fizycznej, żeby teraz taką monetę wyłowił z obiegu. Po prostu jest to już niemożliwe. Tylko takie monety są w rękach kolekcjonerów o wartości, słuchajcie, menniczej. Tak jak tutaj widzieliście, opis aukcji wyśmienita. To, co mamy w portfelach, to tylko wartości nominału. Niestety, jeżeli chodzi o te wczesne roczniki, no to tylko kolekcjonerzy, którzy wyławiali wtedy monety, są w stanie posiadać takie egzemplarze. I słuchajcie, ja wyceniam monety, banknoty i rzeczy z P R L u. Tutaj kontakt do mnie, znajdziecie go na priv oraz zapraszam na filmy, gdzie tutaj już Wam się wyświetlają. Jest tam masa informacji, jeżeli chodzi o wyceny monet i różnych banknotów z okresu P R L u. No i oczywiście nie tylko. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. To była analiza aukcji z lutego. Trzymajcie się i do następnego. Hej!